Ej, widzowie, mam problem, bo właśnie teraz u nas, <clears throat> tak można było powiedzieć, nie ma prądu. Patrzcie, jest, jest zapalone. Odwracam kamerkę. Widzowie, ogólnie ja tak chodzę tu. Tu nic nie jest zapalone. Tu też nic. Tutaj. No to jest mój pokój. Tak by wyglądał, gdyby tu nic nie było zapalone. Ej. Ja tutaj tego nie stawiałam. Chwilę, poczekajcie. Co to jest? Odsłaniam to. Jakiś chyba ludzik z Minecrafta? To jest chyba Steve. I, i ludzik z Minecrafta. To jest Herobrine? To nie wiem kto to, napiszcie mi to. I to zmienia się w takiego i tyle. Wow. Wyślę zaraz wam nowy komentarz.